Cześć, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Nagrywam ten filmik z takim dzisiaj dużym smutkiem, ponieważ dowiedziałam się dzisiaj o takiej tragicznej wiadomości, o tragicznym wydarzeniu. No i to jakoś wpłynęło na, na mój stan. Mianowicie <clears throat> pewien młody człowiek z mojej miejscowości popełnił wczoraj samobójstwo. Miał około trzydziestu lat, nie wiem dokładnie ile, ale no kojarzę, kojarzę tego chłopaka. No i to sprawia, że, że po pierwsze takie informacje są zawsze szokujące i ja no modlę się za tego człowieka, żeby Pan Bóg zlitował się nad nim i, i okazał mu swoje miłosierdzie. Nigdy nie wiemy tak naprawdę, co jest w sercu tego człowieka, który mm, popełnia taki czyn, odbiera sobie życie. To są bardzo trudne, skomplikowane sytuacje. Pewnie nie stało się to nagle, w sensie taki stan, w którym był. Być może jakoś to, to się już nawarstwiało od dłuższego, długiego czasu. I nie chodzi o to, żeby teraz dociekać, dlaczego ktoś no, po prostu się decyduje na taki krok, żeby zakończyć swój ziemski żywot, bo jest to naprawdę bardzo smutne, dramatyczne i, no i napawa ogromnym smutkiem i współczuciem też dla rodziny tych osób, które zostają potem. Nieprawdopodobne jest to cierpienie i, i, i trudno cokolwiek i w jakikolwiek sposób to skomentować. Ale to, co chciałabym w odniesieniu do tej sytuacji powiedzieć wszystkim, którzy być może mieli kiedykolwiek w życiu takie myśli, czy nawet próby samobójcze, czy zwyczajnie macie takie momenty w życiu, w których po prostu nie chce się żyć, nie chce się wstać, nie chce się podjąć żadnych zadań, obowiązków. Nawet jeśli przez ileś, il, przez jakiś czas starasz się, nie wiem, siłą woli, ze wszystkich swoich możliwych sił robić jeszcze to, co do ciebie należy, no to przyjdzie taki moment, być może przyjdzie taki moment, w którym już tych sił ci zabraknie.
Mówię też z własnego doświadczenia, ponieważ miałam w swoim życiu takie momenty, w których też nie chciało mi się wstać, nie chciało mi się podejmować pracy, obowiązków, bo miałam takie poczucie, że moje życie nie ma sensu, że to, co robię, nikomu nie służy, nikt tego nie potrzebuje i tak dalej. To są takie czarne chwile, trudne bardzo takie momenty jakiegoś osamotnienia, jakiejś takiej naprawdę bardzo ciemnych, ciemnego stanu, trudnego stanu, w którym się jest i nie widzi się jakiegoś tam światła. I co w takich momentach dla mnie było kluczowe, najważniejsze i co mnie podnosiło, co mi pomagało, to zwrócenie się do kogoś. Nawet choćby prosząc o spotkanie, rozmowę, żeby komuś o tym powiedzieć, żeby z tym nie zostawać samemu, samej, żeby się nie zamykać, żeby nie, nie brnąć samemu w te trudności, problemy, dramaty, które się jakoś nawarstwiły, które teraz nas mogą przerastać, przygniatać, z których nie widzimy jakiegoś wyjścia. Najważniejsze jest po prostu w tym nie być samemu. I, i wtedy na pewno znajdzie się jakieś wyjście, tylko potrzebna jest też taka szczerość i otwartość. To jest bardzo trudne. Przyznać się do tego, że no nie wiem, czuję się po prostu do dupy. Jest mi fatalnie i źle i potrzebuję, yy, nawet, nawet nie wiem nieraz z czego potrzebuję. Nawet nie widzę wyjścia z sytuacji. Ale właśnie to, że komuś się zwierzysz, podzielisz się z kimś, komu ufasz, a zawsze taki człowiek się znajdzie, bo wiemy o takich osobach w naszym otoczeniu, czy to w rodzinie bliższej, dalszej, czy jakiś przyjaciel, jakiś znajomy, nauczyciel, nie wiem, ksiądz, siostra, ktoś, komu, nie wiem, kogo jakoś trochę znamy chociaż i możemy zaufać. Ważne, że jest, żeby się tym po prostu podzielić swoją słabością, biedą, niemocą, jakimś dramatem, jakimiś po prostu czarnymi myślami. I wtedy y, naprawdę nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze Pan Bóg znajdzie kogoś, przez kogo będzie chciał nas ocalić, podnieść i nam pomóc. Wiem, o czym mówię, bo miałam takie momenty w życiu. I rzeczywiście Pan Bóg stawiał zawsze na mojej drodze człowieka, który po prostu wyciągał do mnie rękę I nawet czasami sama rozmowa już wystarczyła do tego, żeby zmienić myślenie na pewne tematy. I wiecie, co w najtrudniejszych momentach w życiu najbardziej mi pomagało? To usłyszeć od, od kogoś takie słowa: jestem z tobą, możesz na mnie liczyć, jestem do twojej dyspozycji, jak tylko będziesz czegoś potrzebował, odezwij się, dzwoń, napisz o każdej porze dnia i nocy. Samo, same te, te słowa jestem z tobą naprawdę sprawiają nieraz, że człowiek staje na nogi, że ma taką świadomość, że nie musi się z tym mierzyć samemu, że z kimś ten ciężar staje się trochę lżejszy. Więc jest dla mnie teraz ważne, żeby to, to właśnie Wam przekazać. I też sobie dzisiaj przypominam o takich chwilach w życiu, w których potrzebowałam po prostu pomocy i zawsze ją znajdowałam, bo Pan Bóg nas nie zostawi w takich chwilach i nie ma takich sytuacji jakichś beznadziejnych. Nie ma sytuacji beznadziejnych, jeśli się zwróci o pomoc do Pana Boga, jeśli się zwróci o pomoc do człowieka. Zawsze jest jakieś wyjście. Także to, te, te słowa w kontekście tej, tej dzisiejszej informacji, bardzo smutnej, modlę się za tego chłopaka, o miłosierdzie dla niego i, i jakiś taki naprawdę smutek mnie dzisiaj no, przyszedł w związku z tym i czuję, czuję właśnie takie no, jakieś duże w związku z tym cierpienie.